Cześć, witam Was w kolejnym materiale. W tym odcinku przewrotnie zrobimy sobie recenzję marki całej, jeżeli chodzi o sprzęt do detailingu, o najważniejszy sprzęt, którym detailerzy robią największą robotę na samochodach, a mianowicie maszyny polerskie. Porównamy sobie giganta, czyli Rupesa, maszynę, która jest uwielbiana przez większość osób, która ma naprawdę swoje korzenie na całym świecie, oczywiście wywodzi się z Włoch. Porównamy ją z polską maszyną, z Evoxą, która jest znacznie tańsza, jest z innej półki, z innego pułapu cenowego, ale mimo wszystko wcale nie gorsza. I mam nadzieję, że tym materiałem uda mi się to udowodnić. Zapraszam. Słuchajcie, e, maszyny Rupesa, dobrze każdemu znane, e, jest to takie powiedzenie nawet Ferrari wśród maszyn, można to tak porównać, e, tym bardziej, że są to ma- maszyny produkowane we Włoszech. Natomiast e, poza tym, że są rozpoznawalne, owszem, robią świetną robotę, no ale cenią się również e, bardzo wysoko. No to, no, mianowicie za e, maszynę o skoku piętnaście milimetrów L H R Mark trzy e, musimy zapłacić około dwa tysiące siedemset złotych. To jest taka cena detaliczna, bez żadnych rabatów, no ale mimo wszystko rozpoczyna ona budżet za tą piętnastkę. Natomiast za Mark trójkę dwadzieścia jeden milimetrów, e, czyli tą najnowszą maszynę Rupesa Dual Action, musimy zapłacić dwa tysiące dziewięćset złotych, co jest naprawdę już taką dosyć wysoką ceną. I teraz tak, ja z, oczywiście na początku swojej kariery zdecydowałem się na te maszyny i służą mi one do dziś. Troszeczkę samochodów zrobiły, pracują cały czas bez uwag, bezawaryjnie, więc można powiedzieć, że zwróciły się one już kilkukrotnie. Natomiast Wy, jak będziecie wybierać maszyny dla siebie, dla swojego studia, e, warto, żebyście brali pod uwagę mimo wszystko ten budżet, dlatego że e, u mnie na ścianie wisi, wisi jakaś tam ilość maszyn, a u Was może wisieć e, w zamian za Rupesa dwukrotna ilość tych maszyn. Dlaczego? Bo mamy tutaj porównanie. O, muszę sobie tak powiesić te maszyny. Mamy tutaj porównanie piętnaście milimetrów skoku, maszyna Dual Action, która ma swoją drogą e, mocy dziewięćset siedemdziesiąt watów versus Rupes, który mocy ma, już Wam mówię, pięćset watów. Także mamy maszynę polskiego producenta, który wkomponował w środek silnik o wyższych parametrach mocowych, co przekłada się również na troszeczkę większą efektywność pracy. Ten silnik ma większą siłę do tego, żeby gdzieś tam ten ruch dualny wymusić, więc na pewno na plus dla tej maszyny właśnie jest większa moc, ale przede wszystkim cena, bo jak sobie porównamy tysiąc trzysta w detalu za tą maszynę versus dwa tysiące siedemset za tą, no to mamy dwie Evoxy kontra jednego Rupesa, czyli dwie w cenie jednej maszyny, co naprawdę bardzo mocno działa na korzyść naszej Evoxy. Teraz może powiem Wam troszeczkę więcej o historii tej marki, jeżeli chodzi o właśnie Evoxę, dlatego że pomimo, że jest to marka polska, no to wiadomo, że te maszyny nie zostały skonstruowane, zbudowane w Polsce, ale tak jak większość samochodów stoi za mną właśnie Volvo, które też aktualnie jest produkowane w Chinach, zostało wykupione przez jakiś tam chiński koncern i czy gdzieś zaszkodziło to na jego jakości? Moim zdaniem nie. Wręcz wpłynęło to pozytywnie na większy budżet, który Chińczycy gdzieś tam wprowadzili do tego, żeby budować te samochody, więc no, jest coś za coś. Mamy taki świat aktualnie poukładany, że globalizacja sprawia, że możemy sobie przesuwać i, i szachować miejsce, w którym będzie najbardziej optymalnie do produkcji danego sprzętu. Także Evoxa owszem, jest produkowana w Chinach, natomiast producent polski, czyli właściciele tej marki wcale się tego nie wstydzą, wręcz w drugą stronę, jako gdzieś tam swój taki punkt honoru zaznaczają, że e, oni sami decydują o komponentach, jakie są użyte. To, że jest robione w Chinach, nie znaczy, że są to kompozyty e, niższej jakości. Oni sami wręcz zamawiają specjalnie e, takie materiały, mam na myśli o wnętrze przede wszystkim tych maszyn, żeby były one długotrwałe, żeby spełniły one wszelkie normy, wymagania, żeby robiły dobrą robotę. A tak naprawdę zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Mamy maszynę Rupesa, której jest jakiś dystrybutor w Polsce, który tą maszynę z Włoch sprowadza. Mamy maszynę Evoxy, która ma swoją siedzibę, jeżeli chodzi o firmę, w Polsce. W przypadku serwisu, w przypadku gwarancji musimy szukać dystrybutora. Pytanie, czy dystrybutor za każdym razem będzie chciał nam pomóc, za każdym razem przyjmie od nas jakąś reklamację, gwarancję. Bywa z tym różnie. W przypadku polskiego producenta, uwierzcie mi, że wsparcie techniczne jest znacznie na, na znacznie wyższym poziomie. Ta obsługa jest znacznie szybsza, lepsza. Możemy wysłać do serwisu w Polsce, który de facto te maszyny tam zaprojektował, zbudował, oczywiście mam na myśli programowo, więc ogólny taki proces eksploatacyjny będzie na pewno znacznie lepszy w przypadku tej maszyny. A tak jak mówię, dwie maszyny w cenie jednej. To robi naprawdę znaczną różnicę dla tych maszyn. Za chwilę oczywiście przedstawię Wam różnicę stricte jeden do jednego, bo natomiast jeszcze przedstawimy sobie różnicę między dwadzieścia jeden milimetrów skoku, czyli Rupes, który kosztuje w detalu dwa tysiące dziewięćset złotych. Oczywiście może się zdarzyć, że znajdziecie za chwilę jakieś tańsze maszyny na internecie, ale mówię Wam o cenie takiej ogólnodostępnej, wpisując w Google Rupes Mark trzy, skok dwadzieścia jeden milimetrów, no to taka cena gdzieś wyświetla się na aukcjach internetowych, chociażby w sklepie Motogo.
do którego oczywiście zapraszam, tam zakupicie większość z tych maszyn, jeżeli oczywiście są dostępne. Natomiast mamy naszego konkurenta, czyli Evoxę o skoku dwudziestu jeden milimetrów. Tutaj oczywiście mamy troszeczkę mniejszy talerz niż Rupes fabrycznie daje, natomiast nie jest to problem. Wykręcamy śrubkę, nakładamy sobie większy talerz, możemy sobie zastosować większe pady, nie jest to żaden problem. Porównanie cenowe. Ta maszyna w detalu kosztuje tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt złotych, czyli zaokrąglając tysiąc pięćset. Za Mark trójkę dwadzieścia jeden milimetrów trzeba dać dwa tysiące dziewięćset, czyli znowu dwukrotna przebitka. Czyli tak naprawdę, jeśli chcecie wyposażyć swoje studio, albo decydujecie się na dwie maszyny Rupesa, albo na cztery Evoxy. No, moim zdaniem tutaj e, faktycznie ta rywalizacja jest dosyć e, wyraźnie zaznaczona na korzyść, na korzyść Evoxy. Pytanie teraz e, w takim razie, co będzie lepsze? Słuchajcie, postaram się Wam pokazać kilka różnic między tymi maszynami, a Wy sami sobie wyrobicie własną opinię, na którą się zdecydować. Także podłączamy i zaczynamy testy.
Right now, and I've got nothing to believe in. Give me a reason. I'm high right now, chasing the feeling. No other chasing feelings.
Dobra, słuchajcie, przechodzimy do porównania. Bierzemy na, najpierw sobie dwudziestkę jedynkę. Jeżeli chodzi o ciężar, myślę, że on jest bardzo zbliżony. W środku żadne, no w Rupesie trosze, on jest troszeczkę starszy, wiadomo, więc jest to maszyna trochę już bardziej zużyta. Natomiast w tej coś klika, w tej też coś klika. Wydają się obie solidnie zbudowane, jakby te tworzywa to jest kwestia, myślę też bardziej, no nie wiem, gustu, jeżeli chodzi o wykończenie. Obie maszyny zasługują na to, żeby dostać e, tą samą ilość punktów. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. E, nie, nie, nie wydaje mi się, żeby móc się czegoś tutaj czepiać, chyba że Rupesa, dlatego że jak zobaczycie w tym miejscu, e, nasz, nasza taka osłona gumowa dosyć mocno się zdążyła już kiedyś wetrzeć w talerz oporowy, przez co no, troszeczkę się to gdzieś tam porysowało, bo jest ta szczelina tutaj dosyć cienka. Wiem, że to jest dosyć popularny problem w Rupesach. Stosuje się jakieś właśnie dystanse, żeby, żeby to zrobić tam troszeczkę więcej luzu. Natomiast zobaczcie, w Evoxie tu ten dystans jest naturalny, nie trzeba nic przekręcać, dokręcać, robić żadnych przekładek. Po prostu mamy tutaj dosyć dużą lukę, więc bezpieczeństwo na pewno będzie większe stosując Evoxę. Natomiast na pewno dużą różnicą jest długość kabla, co może mieć znaczenie, choć zaraz Wam pokażę, dlaczego nie ma. Kwestia po prostu takiego myślenia. Ale przejdźmy sobie, zrobimy sobie taki teścik. Podłączam sobie maszynę na, do naszego stanowiska. Za mną stoi samochód i zobaczymy, bo nie będę Wam mówić o zasięgu długości kabla, dlatego że to, że powiem dziesięć metrów, czy komuś coś to zobrazuje, Może tak, natomiast jak pokażę Wam, zobrazuję na przykładzie samochodu, jaki mamy zasięg pracy, jak sobie możemy wygodnie pracować, na pewno będzie to troszeczkę bardziej miarodajne. Ok, podłączamy Rupesa, przechodzimy. Jeżeli mamy gniazdko w miejscu, nie wiem, dwóch metrów odległości od samochodu, zobaczmy, jaki mamy zasięg. Możemy robić błotnik, możemy robić dach, możemy robić drzwi przednie, tylne. Słuchajcie, rozciągam dalej kabel. Śmiało mogę sobie, myślę, całą machę zrobić, nie będzie z tym problemu. Przedni zderzak i spokojnie, jakbym przeszedł na drugą stronę, myślę, że spokojnie jestem w stanie z jednego kontaktu w, w studiu zrobić cały samochód przy użyciu Rupesa. Pytanie, czy Evoxa... Zróbmy tak, tego Rupesa odłożę tutaj. Zobaczymy, jak spisze się Evoxa oraz jak ewentualnie można sobie ten problem rozwiązać. Problem. Dlaczego od razu to nazywam problemem? Bo kabel w tej maszynie, no nie powala, ale z drugiej strony Z drugiej strony meandry kabli gdzieś tam leżących na podłodze nie są praktyczne. Jak ktoś ma wózki detailingowe, krzesełka na kółeczkach, no gdzieś tam te kable po prostu lubią się e, po prostu podkładać pod kółka. Nie jest to zbyt praktyczne i przy długich kablach bywa to wkurzające. Przy Evoxie kabel jest na tyle wystarczający, żebym mógł sobie wypolerować dwoje drzwi, myślę, i tyle. Więc szału nie ma. Natomiast e, prostym sposobem jesteśmy w stanie sobie poprawić, e, wydłużyć ten kabel. Zobaczcie, ja na swoim wózku detailingowym od Poki zainstalowałem przedłużacz i tym sposobem podłączam sobie przedłużacz zamiast maszyny polerskiej. Słuchajcie, i tym sposobem mam mobilny przedłużacz. Na podłodze mam tylko jeden kabel, który de facto idzie razem z wózkiem, więc nie będzie nam wchodzić pod ten wózek. Natomiast naszą maszynę aplikuję sobie na wózek, kabel podłączam sobie tutaj. Nadmiar kabla mogę sobie wrzucić do, do półki, mogę sobie zawiesić tutaj na jakikolwiek, e, jakikolwiek gadżecik tutaj na tym. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Mam to wszystko pod ręką, jest to bardzo praktyczne. Zobaczcie, przejadę sobie wózkiem. Przedłużacz możecie kupić dziesięciometrowy, wtedy zasięg będzie tu już naprawdę bardzo, bardzo długi. I zobaczcie, co się dzieje. Powiększyłem sobie zasięg jeszcze bardziej niż nas, niż nasz Rupes, a wszystko mam pod ręką, więc długość kabla tak naprawdę przy maszynach nie jest aż tak bardzo istotna. Jeżeli przemyślimy sobie pewne e, zależności, pewną pracę właśnie, zorganizujemy ją sobie między innymi e, wózkami Poka Premium, można sobie śmiało ten problem długości kabla rozwiązać i moim zdaniem wręcz jest to bardziej praktyczne, dlatego że ten kabel nie wala mi się, jeżeli potrzebuję Chowam go sobie tutaj na górę i mogę sobie świetnie, e, łatwo polerować. Mam tutaj możliwość zaaplikowania pasty prosto z wózka, pada, zmiany wszystkiego, więc myślę, że takie rozwiązanie jest trochę bardziej praktyczne niż bardzo długi kabel, który później e, ciężko jest wrzucić na stojak na maszynę. On gdzieś tam też e, no, zaburza wygląd naszej ściany, bo jest go po prostu bardzo dużo. Dobra, przechodzimy do kolejnych różnic. Kolejnym aspektem będzie na pewno potrzeba porównania ergonomii, dlatego że jakby nie było, maszyną mamy polerować lakier, ale ma nam nie być niewygodnie, tylko wręcz przeciwnie, ma nam to ułatwiać pracę, jeżeli chodzi o kształt i wyprofilowanie wszystkich tych elementów. No, Rupes jest znany właśnie i charakterystyczny z tego grzybka, który ułatwia trzymanie, ułatwia prowadzenie tej maszyny. Jest to bardzo fajna rzecz i widzę, że Evoxa poszła bardzo podobnymi śladami. Ten grzybek nie jest tu aż taki wielki, nie, nie wystaje tak za mocno. Czy to źle, czy dobrze, no to już myślę, że kwestia właśnie indywidualnych preferencji. Natomiast jak do jednej, tak i do drugiej maszyny są jeszcze dodatkowe tutaj takie uchwyty zewnętrzne, które można sobie przykręcić. No, plus na pewno dla Rupesa, że ma zaślepki. Evoxa tej zaślepki tutaj nie ma, przynajmniej ja nie miałem w zestawie, więc można by to faktycznie uzupełnić jakimś takim koreczkiem, żeby nam tutaj dziura nie świeciła po oczach, a przynajmniej by to jeszcze bardziej ustabilizowało ten plastik. Ale to jest już taki detal. Myślę, że na pewno nie dyskwalifikujący tą maszynę, bo jest ona e, znacznie, znacznie lepsza, jeżeli chodzi o parametry pracy. I teraz przechodzimy do kolejnego punktu programu. Jeżeli możecie sobie zobaczyć, e, maszyny są oznaczone, jeżeli chodzi o ilość tak zwanych biegów oraz o obroty na danym biegu. W przypadku Rupesa e, jest to silnik o mocy pięćset watów i możecie zobaczyć, że najwyższa moc na szóstym biegu jest osiągana przy czterech i pół tysiącach obrotów na minutę. Oczywiście już nie będę wchodzić w technikalia, w jaki sposób te obroty są realizowane, no ale załóżmy, przyjmijmy sobie właśnie te e, zależności, które producent tutaj opisał na maszynie. Co, jak zobaczymy na Evoxę, to zobaczymy również sześć biegów e, i zobaczymy, obrotów jest znacznie więcej, bo sześć tysięcy czterysta. Co nam to daje? E, na jednym z poprzednich materiałów o właśnie wyborze maszyn polerskich opowiadałem, e, dlaczego obroty są sprzymierzeńcem detailera. Jak obroty, większe obroty pomagają szybciej zrobić profesjonalną robotę. Więc tak naprawdę porównując obie maszyny, musimy wziąć właśnie pod uwagę zakres obrotowy, jaki mamy dostępny do dyspozycji właśnie polerując na najwyższym biegu. Dobra, czyli przechodzimy sobie tak. sześć tysięcy czterysta obrotów to jest o tysiąc dziewięćset więcej niż na Rupesie, czyli tak jakbyśmy pracowali sobie na zakresie jedynce.
Na Rupesie to jest tak, jakbyśmy pracowali sobie na tej maszynie, jeżeli porównamy sobie maksymalne obroty, czyli wyobraźcie sobie, jak szybko i skutecznie ta maszyna doprowadzi lakier do perfekcji. No po prostu jeden czas, czyli w sześćdziesięciu sekundach, w tej minucie czasu, w której osiągamy te obroty, polerujemy sześć tysięcy czterysta razy, a w przypadku Rupesa tylko cztery tysiące pięćset. Oczywiście nie jest to mało dalej. Natomiast na pewno przyspieszy ona pracę, sprawi, że wypolerujemy szybciej. I teraz taka ważna zasada. Przy maszynach dual action, ogólnie przy maszynach polerskich, no przy, przy rotacji raczej bym się obawiał, ale przy dualkach na pewno korzystajcie z tych obrotów. Po to one mają najwyższy zakres, żeby nie tylko on ładnie wyglądał na obrazku, tylko przede wszystkim, żeby on pomagał Wam zrobić dobrą robotę. Więc nie bójcie się używać tych obrotów, korzystajcie ich, z ich pełnego potencjału, dlatego że przyspieszy to ona Waszą pracę, wymusi pracę maszyny na tych newralgicznych elementach, gdzie ten ruch dualny jest zatrzymywany, więc y, warto z tego korzystać, a Evoxa dodatkowo właśnie daje nam tą opcję jeszcze wyższych parametrów, co zdecydowanie ułatwi i przyspieszy pracę. Słuchajcie, warto jeszcze wspomnieć o zakresie regulacyjnym. Mianowicie możemy sobie przeskakiwać co, co pół biegu. Jeżeli na jedynce mamy tysiąc czterysta obrotów, a na dwójce mamy dwa tysiące czterysta, no to jest jakby krótki wyznacznik, że każdy jeden bieg tutaj na cyferce oznacza tysiąc obrotów wyżej, czyli ta połówka jest niczym innym jak po prostu pięćset dodatkowych obrotów. Natomiast e, chciałbym, żebyście wy jako detailerzy oglądający mój kanał e, nie sugerowali się stricte obrotami, sugerujcie się po prostu mocą. E, Niech ta moc będzie jak najwyższa, jeżeli potrzebujecie w jak najszybszy sposób wypolerować lakier. Nie, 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 nie słuchajcie jakichś tam e, takich wróżbitów, którzy mówią, na piątce musisz polerować, a na trójce musisz wykańczać. Jest to absurd. E, obroty są po to, żeby z nich korzystać, tak jak przed chwilą powiedziałem, więc powtarzam się jeszcze raz. Korzystajcie z pełnego zakresu obrotów. E, te pierwsze obroty używajcie do tego, żeby pastę rozłożyć po elemencie, a następnie przechodzimy sobie od razu, e, pracujemy sobie na najwyższym zakresie obrotowym, dlatego że on po prostu ułatwia i przyspiesza pracę. Ale mimo wszystko, jakby ktoś potrzebował wiedzieć, na jakim konkretnie poziomie obrotów pracować, no to po pięćset sobie po prostu w zależności od połówki tutaj biegu przeskakujemy i tak samo działa to w Rupesie. Dobra, ale teraz fajnie by było jeszcze zobaczyć, jak te maszyny pracują. Jeżeli chodzi o ergonomię, są bardzo podobne. No tutaj regulacja jest tak samo na górze, tak samo mamy przycisk spust tutaj w tym miejscu, gdzie Rupes. No ten przycisk jest w Rupesie troszeczkę większy, wydaje mi się troszeczkę wygodniejszy, natomiast na pewno istotne dla tej maszyny jest przycisk blokady. On jest dosyć, ma bardzo, bardzo malutki zakres pracy, ledwo go wciskam i, i dalej się nie da. To jest troszeczkę problem przy blokadzie tej maszyny, raczej problem, kwestia wygody. No bo zobaczcie, zapięcie tej maszyny No wymagała ode mnie jakiejś tam e, symultaniczności w pracy palcami. Natomiast przy Rupesie mamy ten zakres troszeczkę szerszy. Zobaczcie, ten guzik wchodzi troszeczkę głębiej, a szczególnie, szczególnie jak się właśnie wrzuci maszynę na obroty, to on jeszcze się zapada. Mamy taką do, drugą zapadkę, która pomaga wyczuć, że mamy akurat maszynę zablokowaną. Przy Evoxie tej drugiej zapadki nie ma, przez co czasami nie wiemy, czy nam się ten przycisk bloka-, blokujący nasz spust po prostu uchwycił, więc no przy, dla, w Rupesie jest to zrobione troszeczkę lepiej, ale to jest już taki niuans. Kwestia naprawdę wprawy. Myślę, że trzy razy użyjecie tej maszyny, mam na myśli Evoxy, i już załapiecie, kiedy ta blokada jest wciśnięta. To jest moje takie pierwsze spostrzeżenie, żeby nie było, że tylko będę wychwalać tą maszynę, no bo wiadomo, wszystko ma swoje wady i zalety. Natomiast na pewno warto posłuchać, jak te maszyny pracują. Mam nadzieję, że taki dźwięk po prostu tworzony z filmu Wam troszeczkę pokażę. Na pewno e, warto wskazać jest to, że obie maszyny mają płynny, wolny start. Przy Rupesie ten wolny start jest realizowany poprzez właśnie albo maksymalny docisk od razu. To pod... maszyna potrzebuje chwili, żeby się rozkręcić, natomiast możemy sobie płynnie również pracować na tym spuście. Im słabiej dociskamy, tym maszyna słabiej pracuje. Także w ten sposób realizuje to Rupes. Kwestia nagrzewania się i wibracji. To wiem, że też często jest podnoszony temat na forach, gdzieś tam na jakichś grupach dyskusyjnych. Powiem tak, jeżeli maszyna się nie psuje, a się grzeje, co mnie to interesuje? Jeżeli się ma grzać, to niech się grzeje. Ma wytrzymać swoje dwa lata gwarancji, które oczekuje przy zakupie takiej maszyny, więc jeżeli się zepsuje, producent ma zapewnić części zamienne, ma naprawić tą maszynę. Jeżeli jest to spełnione, to dla mnie ta maszyna jest pełnowartościowa i jej cechy charakterystyczne w postaci grzania się dla mnie nie mają większego znaczenia, no bo tak naprawdę co to jest za różnica, że gdzieś tam jakiś komponent się grzeje? No przecież to jest maszyna, jest silnik, musi pracować, więc siłą rzeczy temperatura będzie się generować. Pytanie, jak się generuje dla Rupesa i dla Evoxy. Myślę, że to jest kwestia bardzo indywidualna, no bo wiadomo, że możemy pracować cztery panele pod rząd, siłą rzeczy szybciej się ta temperatura skumuluje, a możemy jeden panel wypolerować i nie zdąży się nawet lekko nagrzać. Także jest to, jest to dosyć indywidualne, więc nie traktowałbym tego jako jakiś wyznacznik, tym bardziej, że moja subiektywna opinia nie będzie aż tak znacząca w tym rozeznaniu, mimo że jest to właśnie te, ta opinia, tak? Czyli właśnie ten test, porównanie tych maszyn. Ok, przejdźmy sobie teraz do Evoxy. No Rupes ogólnie, jego charakterystyka pracy jest taka dosyć głośna. Mam na myśli tego Mark trójkę dwadzieścia jeden milimetrów. Są jakieś takie dziwne szmery, jakieś takie chrobotania, no takie dosyć charakterystyczne do maszyn Dual Action, wydaje mi się. Natomiast sprawdźmy sobie w takim bądź razie Evoxę.
I tu płynny start jest realizowany tylko poprzez przycisk. Nie ma takiego płynnego spustu, co było w Rupesie, czyli widać, że tamta maszyna jest troszeczkę bardziej zaawansowana, że tych technikalów jest troszeczkę więcej, chociażby ten podwójny spust i właśnie ten podwójny, podwójna blokada, czy właśnie ten płynny spust. Tutaj sobie klikamy, natomiast zobaczcie, wrzucam go na szóstkę, czyli maksymalne obroty. I on potrzebuje troszeczkę czasu, żeby na te najwyższe obroty wejść. Czyli nie ma czegoś takiego, że klikamy i od razu mamy, wiecie, maksa, że szlifierka kątowana nam się załącza i możemy zrobić sobie krzywdę. Nie, jest to chwila czasu i teraz Wam to zaprezentuję. Także jak mogliście zobaczyć, naprawdę spory czas, sporo czasu potrzeba, żeby wkręciła się na maksymalne obroty, co daje nam właśnie łatwość pracy, no, pomaga temu, żeby, żeby gdzieś poczuć się troszeczkę bezpieczniej pracując tą maszyną. Jeżeli chodzi o jakieś wibracje, jakiś dźwięk, spróbujmy jeszcze raz. Wibracje typowe dla maszyn Dual Action, nie, nie wydaje mi się tu nic nadzwyczaj e, wybijającego. Jeszcze raz Rupesa dla porównania. Oczywiście, tak jak mówię, Rupes jest już trochę dłużej używany, więc jest, można, no nie powiem zajechany, mam nadzieję, że jeszcze trochę mi posłuży, ale mimo wszystko troszeczkę chrobocze. Wydaje mi się, że sam dysk pracuje troszeczkę bardziej gładko. Oczywiście to jest zwykłe takie subiektywne odczucie. No tutaj ewidentnie pracuje głośniej sama przekładnia, sam silnik, no ale też nie ma się co łudzić. Silnik o mocy tysiąc dwieście watów na pewno pracuje trochę głośniej niż silnik o mocy pięćset watów. Myślę, że te cechy, które wymieniliśmy, które sprawdziliśmy, e, mogą zakwalifikować e, jedną i drugą maszynę na podium i to Wy sami zdecydujcie, które to będzie. No ja tak naprawdę, jakbym wyposażał swoje studio, właśnie tego bym umiejscowił na nowym wózku Poka. Rupes na pewno jest marką godną polecenia, godną zaufania. Zaufał mu cały świat, tak naprawdę jest to marka znana wszędzie. No ale mimo wszystko, jako że to jest polski produkt, to moje serducho będzie bić chyba bardziej do Evoxy właśnie. Tym bardziej, że Evoxa, możecie nie wiedzieć, ale posiada również na wyposażeniu między innymi latarki inspekcyjne i zobaczcie, to, ta latarka robi taką robotę. Oczywiście cenowo nieporównywalnie wypada w stosunku do ScanGripa na przykład, którego również używam. No, ilość światła tutaj, praca tą latarką. No, nie chcę robić takiej stricte recenzji latarki, bo nie o to w tym chodzi, to jest porównanie maszyn, ale warto wiedzieć, że mamy do dyspozycji również bardzo fajnej jakości, mocne latarki inspekcyjne z Evoxy.
jako alternatywa do innych popularnych marek. Natomiast fajnie by było wiedzieć również, że tak jak Rupes ma swoje pasty i pady, do, o których nie specjalnie chciałbym się wypowiadać, bo na pewno nie będą to słowa pozytywne. Uważam e, pady i pasty Rupesa za niezbyt idealne. Mam swoich znacznie lepszych konkurentów do tej marki, natomiast nie jest to odcinek o pastach i padach. Ale fajnie, jak już o Rupesie wspomnieliśmy, to fajnie wiedzieć, że Evoxa również ma swoje gąbki, swoje piany, nawet swoje futra, które swoją drogą łudząco przypominają te od Rupesa. Jedynie tutaj ta gąbka, która mocuje nam futro, troszeczkę się różni kolorem. Przetestowałem, jestem oczywiście jeszcze w fazie testów, sprawdzam sobie te wszystkie kompozycje, jak to się, jak to się ma do rzeczywistości. Natomiast fajnie jest wiedzieć, że możemy sobie również w przystępnej cenie w stosunku do Rupesa nabyć pastę polerskie i muszę przyznać, że High Hat Compound świetnie się sprawdza. Jest to pasta, która dosyć szybko się wypracowuje. Hmm, oczywiście Slicker, czyli taka marka Evoxy właśnie. Jest to pasta, tak jak powiedziałem, szybko się wypracowuje, ale robi świetną robotę, nawet jeżeli chodzi o One Stepa. Także coś nowego znowu, że nie musimy robić piętnastu przejazdów, że faktycznie kilka ruchów maszyną. Oczywiście mówię o znowu wysokoobrotowym Dual Action Evoxy, mam na myśli dwadzieścia jeden milimetrów, więc wiadomo, że ta praca jest ogólnie szybsza, ale pasta fajnie z tym współgra, świetnie się daje rozprowadzić, świetnie daje się wykończyć, więc moim zdaniem coś, co jest warte tego, żeby sobie troszeczkę dłużej o tym porozmawiać. Słuchajcie, podsumowanie chciałbym zakończyć jeszcze słowem wstępu dla maszyn piętnaście milimetrów. Mianowicie, jak możecie sobie zobaczyć, już zakres obrotowy może nie bierzmy pod uwagę, akurat tutaj Evoxa, którą mam, czyli model H D C piętnaście, na pewno są troszeczkę mocniejsze w gamie, na przykład H D D. Wejdźcie sobie na stronę Evoxy, możecie sobie zobaczyć całą kompozycję maszyn, jakie mają dostępne do sprzedaży. Natomiast warto jest wspomnieć o tym, że Rupes wyposaża swoje maszyny w gumki, które są też w Evoxie. No, niestety tu akurat przy tej piętnastce nie ma tej gumeczki, przez co jak możecie zobaczyć w tym miejscu, no gdzieś tam ten plastik nam się troszeczkę wyciera, jak odkładamy sobie maszynę na płasko na podłodze. No to jest taka kwestia estetyczna, więc lekki plusik dla Rupesa, minus dla Evoxy. Myślę, że na przyszłość temat jest do przemyślenia, chyba że kolejne generacje maszyn już są wyposażone właśnie również tu jakieś takie stopery, co jest na pewno będzie bardzo fajną opcją, ale muszę zwrócić honor za zaślepki, których nie było w poprzedniej maszynie. Chyba to jest kwestia mojego niedopatrzenia, no bo zaślepka jest tu uwzględniona, więc tam też zapewne gdzieś ta zaślepka musi, musi w jakimś kartonie gdzieś tam jeszcze sobie leżeć i najwidoczniej po prostu tego nie zauważyłem. Z zaślepką wygląda to zdecydowanie, zdecydowanie lepiej.
Jeżeli chodzi o mnie i o ten odcinek, myślę, że wyczerpaliśmy temat w stu procentach. Ja, tak jak powiedziałem, uważam, że lepiej mieć cztery dobre maszyny niż dwie, no może nie chcę nazwać perfekcyjne, ale takie mainstreamowe, takie najbardziej popularne, bo wiecie, no jakby nie było za, za to, że coś jest popularne, płaci się więcej, a czy warto? No sami musicie sobie już odpowiedzieć. E, uważam, że maszyny Evoxa, a szczególnie zobaczcie, ta piętnastka, ona ma tak bardzo mocno wysuniętą tą, taką, ten grzybek, który, który się trzyma. E, wyglądają bardzo podobnie do Rupesa, pracują e, w niektóre nawet właśnie lepiej poprzez większą moc, e, ale przede wszystkim kosztują dwukrotnie mniej, także tym akcentem myślę, że zakończymy sobie ten materiał. Do zakupu maszyn odsyłam Was do sklepu Motogo lub stricte na stronę Evoxy, gdzie znajdziecie tam wszystkie informacje dotyczące tego sprzętu. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę. W kolejnym materiale możecie się spodziewać technik polerskich, więc zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego odcinka, bo pokażę Wam znowu kolejne metody, których na innych kanałach YouTube'owych nie usłyszycie. Do zobaczenia, cześć!